Shalom i witajcie ponownie w Izraelu z Aliną. Dziś jesteśmy w biblijnym mieście Gezer i poznamy jego cuda oraz archeologię, takie jak bramy i pałac króla Salomona, budowle mające ponad cztery tysiące lat. Ale poznamy też mroczną stronę tego miejsca z kultami pogańskich bogów i składaniem ofiar z dzieci. Odkryjemy, co jest ukryte pod tymi kamieniami. Więc jeśli jesteście gotowi, zaczynajmy. Biblijne miasto Gezer jest dziś znane jako Tel Gezer. Czym jest Tel? Tel to dosłownie wzgórze archeologiczne. Wyobraźcie sobie, to miasto, które było wielokrotnie niszczone, czy to przez trzęsienia ziemi, czy przez wojny. Całe miasto zbudowane z kamienia zawali się, a następna cywilizacja, która przybędzie, zbuduje na tym miejscu i ona również zostanie zniszczona. W ten sposób miasto jest niszczone, odbudowywane i podnosi się na wyższy poziom. To dosłownie jak tort warstwowy, ale zamiast warstw z czekolady te warstwy są z archeologii. Dlatego gdziekolwiek się tutaj zatrzymamy, znajdziemy pozostałości archeologiczne, kochani. Zobaczcie to tutaj, to są ceramiki, które mogą mieć dwa tysiące, ale mogą też mieć ponad cztery tysiące lat. I dlatego dzisiaj Gezer to tort warstwowy z ponad dwudziestoma jedną warstwą archeologiczną. I dlatego jest wzgórzem, wielką górą, więc chodźmy dalej w górę. Historia Gezer zaczyna się ponad cztery tysiące lat temu w okresie kananejskim i dlatego, kiedy archeolodzy tu przybywają, cały ten obszar był zasypany. Zobaczcie tam na górze, na jakim poziomie był grunt, kiedy przybyli. I dlatego tutaj są tony i tony ziemi, kamieni i pozostałości archeologicznych, które trzeba usunąć, aby na nowo odkryć historię Gezer. I tutaj widzimy pierwsze znalezisko, które zostało odkryte, czyli wieżę kananejską, znowu sprzed czterech tysięcy lat, więc wejdźmy na nią, żeby dowiedzieć się więcej.
To jest największa wieża kananejska, jaką kiedykolwiek znaleziono w całym Izraelu. Jej szerokość wynosiła szesnaście metrów. Podłoga była dokładnie tam, gdzie stoję, ale stąd wznosiła się druga część wieży, która była zbudowana z cegieł glinianych. Więc to wszystko, moi drodzy, to tylko podstawa tej wieży i oni się przygotowywali. Dlaczego? Ponieważ tutaj toczyło się wiele bitew i wojen, między innymi przeciwko Jozuemu, ale o tym porozmawiamy za chwilę. Tutaj za mną widzimy bramę kananejską, która była częścią ochrony miasta razem z wieżą, którą właśnie widzieliśmy. I naprawdę potrzebowali ochrony, ponieważ ten obszar był pełen wojen, ponieważ Gezer znajdowało się w bardzo strategicznym punkcie. Miasto Gezer znajdowało się przy Via Mares, jednej z największych tras handlowych starożytnego świata, która łączyła Afrykę, Europę i Azję. Wielkie potęgi starożytnego świata, takie jak Mezopotamia i Egipt. I dlatego ten, kto kontrolował Gezer, kontrolował Via Mares, a tym samym miał władzę nad dużą częścią gospodarki starożytnego świata. Ale koniec Gezer, jak widzimy, nastąpi w czasach Jozuego, jak sama Biblia nam opowiada. Nie wypędzili Kananejczyków, którzy mieszkali w Gezer, więc mieszkają oni wśród Efraimitów aż do dziś, ale są zmuszeni do pracy przymusowej. Jozue podbija ten region, ale nie wypędza Kananejczyków, którzy tu mieszkali i dlatego będą żyć razem z plemieniem Efraima, Lewitami i Kananejczykami. Maj. Możemy zobaczyć, że dziś również spacerują tu rodziny, a miejsce, do którego zmierzają i do którego my także się udamy, to podziemia Gezer, jeden z najbardziej zaawansowanych systemów wodnych starożytnego świata.
Teraz czeka nas zejście po stu siedemdziesięciu pięciu schodach. Słyszycie ten hałas? To są nietoperze. Ta jaskinia jest pełna nietoperzy i innych zwierząt. Ja też słyszę tutaj gołębie w środku. A teraz zaczyna się czterdziestometrowe zejście. Jest tak głęboko, że stąd nawet nie widać końca. Ale dlaczego oni budują taki gigantyczny system wodny? Ponieważ tutaj w Gezer nie ma żadnego źródła wody. I dlatego muszą wykopać studnię tak, tak głęboką, żeby zdobyć wodę. A teraz my też się odważymy i wejdziemy tutaj. Chodźmy! Muzyka? Tutaj na dole widzimy wodę. Wyobraźcie sobie, że jesteście kobietą kananejską trzy cztery tysiące lat temu. One musiały brać dzbany, kłaść je na głowie, schodzić całą tę drogę tutaj, napełniać wodą i wracać do swoich domów. To była głównie rola kobiet. I cała woda w mieście pochodziła stąd. A teraz spójrzcie ze mną na te kolosalne kamienie. Jest ich w sumie dziesięć. I wyobraźcie sobie, jakiej siły potrzeba było, żeby podnieść taki kamień i utrzymać go w górze. To naprawdę był wielki projekt inżynieryjny. Te kamienie tutaj zostały ustawione przez Kananejczyków. Wierzy się, że każdy z tych dziesięciu kamieni symbolizował pakt z innym kananejskim miastem z tego regionu. I mają też znaczenie religijne. To jest to, co w Biblii nazywa się Matzeiva, czyli kamienie wzniesione dla Boga. W przypadku patriarchów jest to Bóg Izraela, ale w przypadku Kananejczyków są to fałszywi bogowie, są to pogańscy bogowie, których czcili. Posłuchajmy teraz kilku z tych biblijnych historii związanych z tego rodzaju filarem. Jakub wznosi filar w Betel, gdzie ma sen i wizję, którą pokazuje mu Bóg. Widzimy też fragment z Mojżeszem, kiedy wznosi dwanaście filarów u podnóża góry Synaj, po tym jak otrzymuje dziesięć przykazań.
I jeszcze jednym przykładem tych filarów jest sytuacja, gdy Jozue wznosi kamień, filar, kiedy odnawia swoje przymierze z Bogiem w mieście Sychem. Te filary nazywane są po hebrajsku Matzeiva i symbolizują połączenie człowieka lub narodu z Bogiem. Ale skąd wiemy, że te kamienie zostały ustawione przez Kananejczyków, a nie przez lud Izraela? Po pierwsze, dzięki samej datacji, ale przede wszystkim dlatego, że tu obok znaleziono pogański ołtarz. I nie uwierzycie, jakie rodzaje ofiar były tutaj składane. Tutaj podczas wykopalisk znaleziono wiele, wiele kości, ale niestety wiele z nich to były ludzkie szczątki, głównie dzieci. Tutaj podczas wykopalisk znaleziono dzbany z ludzkimi szczątkami dzieci w wieku od kilku tygodni do sześciu lat. I niestety była to bardzo powszechna praktyka w starożytnym świecie, tutaj w regionie szczególnie dla Boga Molocha. I dlatego chcę, żebyśmy teraz zwrócili nasze oczy na początek Biblii, na Księgę Rodzaju. Kiedy Bóg przychodzi do Abrahama i mówi: weź swojego ukochanego syna Izaaka i zabierz go, aby złożyć w ofierze na górze Moria. Abraham oczywiście nie jest z tego powodu szczęśliwy, ale nie wydawało mu się to niczym absurdalnym, że Bóg prosi o ofiary z ludzi, ponieważ wierzono, że wszyscy bogowie w tym regionie tego żądali. Więc kiedy Abraham to słyszy, nie jest tak przerażony jak my dzisiaj, ale zobaczcie, jakie to ciekawe. Bóg pozwala Abrahamowi zabrać Izaaka na górę Moria, a potem zatrzymuje ofiarę i mówi: nie podnoś ręki na chłopca, nie krzywdź go, i Bóg wyraźnie mówi, że nie chce ofiar z ludzi. Ta historia ma więc dwa znaczenia. Po pierwsze, Abraham udowadnia swoją wiarę Bogu, ale także Bóg przekazuje Abrahamowi i całemu jego przyszłemu potomstwu, że nie chce ofiar z ludzi, jak to było praktykowane tutaj. A teraz posłuchajmy razem kilku fragmentów, które pokazują nam okropności popełniane przez Kananejczyków, ofiary z ludzi, a także czasami przez sam lud Izraela. Ofiarowali swoich synów i córki demonom, przelali niewinną krew, krew swoich synów i córek, których złożyli w ofierze bożkom Kanaanu, i ziemia została skażona krwią.
I nie tylko Kananejczycy składali w ofierze swoje dzieci, ponieważ synowie Judy czynili to, co złe w moich oczach, mówi Pan. Umieścili swoje obrzydliwe bożki w świątyni, która nosi moje imię. Zbudowali wyżyny Tofet w dolinie Ben Hinnom, aby palić w ofierze swoich synów i córki, czego nigdy nie nakazałam, ani nawet nie przyszło mi to na myśl. To wyraźnie pokazuje, że lud Izraela czasami brał udział w tych obrzydliwych praktykach, ale Bóg nie chce i nigdy nie chciał ofiar z ludzi. Ale niestety była to powszechna praktyka wśród pogan z tego regionu. A znaleziska tutaj w Gezer to potwierdzają, wśród nich ten ołtarz. I jeszcze jedno bardzo imponujące znalezisko archeologiczne stąd to ten tekst tutaj. Oryginał jest dość mały, miał siedem na jedenaście centymetrów, ale to, co jest tutaj napisane, to kalendarz rolniczy. Jest napisany każdy miesiąc i praca rolnicza przypisana do tego miesiąca. Dlaczego on jest taki ważny? Ponieważ ten kalendarz ma trzy tysiące lat, pochodzi z czasów króla Salomona i jest najstarszym odnalezionym hebrajskim dokumentem. A teraz, dlaczego tutaj jest replika, a nie oryginał? Ponieważ niestety oryginał został zabrany przez Turków osmańskich, obecnie jest wystawiony w muzeum w Stambule, a nie tutaj w Izraelu, ale dokładnie wiemy, gdzie został znaleziony i co jest na nim napisane, ponieważ to tutaj, kochani, jest hebrajski, starożytny hebrajski, ale to hebrajski. Jesteśmy teraz w moim ulubionym miejscu całego Tel Gezer. Tutaj znajdowało się wejście do miasta i ta kolosalna brama, którą widzicie, została zbudowana nie przez nikogo innego, jak przez samego króla Salomona, jak jest napisane w Biblii. Powód, dla którego Salomon narzucił przymusową pracę, jest taki: budowa domu Pana, własnego pałacu, twierdzy Milo i muru Jerozolimy, a także Hakor, Megiddo i Gezer. A ten kolosalny bram, który ma sześć bocznych pomieszczeń, był jednym ze znaków rozpoznawczych króla Salomona.
A dlaczego w mieście była potrzebna tak wielka brama? Po pierwsze, miała strategiczną funkcję ochrony miasta, ale także dlatego, że tutaj znajdowała się strefa handlowa, miejsce poboru podatków oraz odbywały się tu sądy. Brama miejska często pełniła funkcję głównego placu, miejsca publicznego. I wyobraźcie sobie, że to wszystko tutaj ma trzy tysiące lat. Jest duża szansa, że król Salomon chodził tam, gdzie ja teraz idę. Pewnie zauważyliście, że obok mnie znajduje się kanał. W czasach biblijnych ten kanał był przykryty i tędy przepływały ścieki miasta. Tutaj ścieki wypływały, dlatego musiały być zakryte ze względu na zapach. Ale to pokazuje inżynierię, technologię Izraela z systemem kanalizacyjnym już trzy tysiące lat temu. Teraz wchodzę do jednej z tych bocznych sal przy bramie, ale zaraz za bramą możecie zobaczyć ogromne wykopaliska archeologiczne, kolosalną budowlę godną króla. Nie mamy pewności, ale część archeologów uważa, że tutaj znajdował się pałac króla Salomona. Nie główny pałac, bo ten znajdował się w Jerozolimie, ale tutaj zbudował dla siebie drugi pałac. Można by powiedzieć, że to był pałac wakacyjny. Zobaczmy go. Ale dlaczego król Salomon postanowił budować właśnie tutaj, w Gezer? Historia Gezer jest interesująca, ponieważ miasto wielokrotnie przechodziło z rąk do rąk. Początkowo miasto było kananejskie. Za czasów Jozuego stało się częścią ludu Izraela, a dokładniej należało do plemienia Efraima. Mimo to Kananejczycy nadal tu mieszkali, ale w pewnym momencie historii Filistyni zdobyli miasto i wypędzili stąd lud Izraela aż do czasów króla Salomona.
Biblia mówi nam, że król Salomon miał setki żon i konkubin. Jedną z jego najważniejszych żon była córka faraona Egiptu. Kiedy mieli się pobrać, faraon chciał dać wielki posag, wielki prezent królowi Salomonowi. Dlatego wysyła tutaj wojska, które zdobywają miasto Gezer, zabijają Kananejczyków i przekazują miasto w prezencie królowi Salomonowi, jak jest napisane w Biblii. I tutaj z ruin tego, co być może było pałacem króla Salomona, chcę się dziś z Wami pożegnać, zaprosić Was do subskrybowania kanału i udostępniania tego filmu. Ściskam Was mocno i do zobaczenia następnym razem.